Jesteśmy jednak z troszeczkę innej półki.
A z jakiej półki jesteście?
No sądzę tej wyższej trochę.
A oni są z tej niższej?
No w sensie kulturowym najwyraźniej.
Gdzie macie kulturę swoją? Gdzie? W UB żeście się uczyli? W UB? Zasłonię was i nikt nie będzie. Zasłonię was. Walną ci w łeb? SB ty? Proszę się cofnąć. Proszę się cofnąć. Mówiłem, dziadostwo! Dziennikarze! Prosiłem do tyłu dziennikarze! Dziennikarze do tyłu paparazzi, szczególnie paparazzi, bo wy nie macie kultury. Panowie dziennikarze.
Odpierdalaj, jeszcze raz poproszę. Będzie na YouTubie.
Sram twoje kurwa pierdolone internet.
Tak, a co nie jest raz człowieku? A co nie jest raz?
Sram i twój internet i ciebie. Pierdalaj do Jaruzelskiego, mulachę ciągnij, kurwa.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje. Jeb Jaruzelskiego i siebie. Staremu chujowi spermę łykaj.
To nawet nie jest śmieszne już. Zakład na Sobieskiego.
Żaden lekarz nie pomoże. Walną ci w łeb? Nie macie kultury. Panowie dziennikarze, pozwólcie minutę ciszy.
Zdrowaś Mario,
łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A teraz poproszę o hymn państwowy.
Jeszcze Polska nie zginęła! Żyjemy! Co nam obca przemoc wzięła, bierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski,
ziemi polskiej do Polski.
Za twoim przewodem złączmy się z narodem.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Zakład psychiatryczny na ulicy Sobieskiego.
Spierdalaj do Jaruzelskiego, mulachę ciągnij, kurwa.
Jesteśmy jednak z troszeczkę innej półki.
A z jakiej półki jesteście?
No sądzę tej wyższej trochę.
Cześć, dzisiaj króciutko, bo czasu mało brakowało, ale postanowiłem jakiś tam filmik wam zrobić. I no taki zlepek dość ciekawych, wydaje mi się, wiadomości. I tak na początek może taką ciekawostkę, bo być może nie wszyscy z was wiedzą, że żaden z europarlamentarzystów PiS nie zagłosował w Parlamencie Europejskim za decyzją o utworzeniu Europejskiego Funduszu Odbudowy. W większości wstrzymali się od głosu, tylko Szydło, Kempa, Zalewska, Tobiszewski byli przeciw. Za było PO, PSL i Lewica. A jak wiecie, Lewica dała PiSowi te pieniądze bez takiej społecznej kontroli. I można być niemalże pewnym, że prawie 40% tych środków trafi do spółek Skarbu Państwa. A ze spółek Skarbu Państwa bez żadnej kontroli po prostu trafią w ręce PiSu, a trafiając w ręce PiSu znikną. No i teraz o tych ludziach z górnej półki. I tutaj na przykład tak się zastanawiam, dlaczego Ziobro ukradł te środki unijne i jest nadal bezkarny. Dlaczego Czarnecki ukradł środki unijne, no i jest dalej bezkarny. Tutaj w sumie brakuje trochę czasu, by wymieniać wszystkich, bo w Polsce jest PiS dziś i doszła też do PiSu Lewica. I tylko prokuratura europejska ma prawo ścigać kradzieże w całej Unii. No ale Morawiecki, Ziobro nie podpisali zgody na jej działanie w Polsce. Lewica, kumając się z PiS-em, dała licencję PiSowi na gigantyczną kradzież przez PiS, czyli no taką bezkarną. Ale ja wam powiem, że zaciskając pięści dalej będę mówił przez kolejne lata o tych bezkarnych aferach PiS.
No a lewica, ludzie z lewicy będą się temu po prostu przyglądać. Jak wszyscy doskonale wiemy, PiS rządzi niemal od 6 lat. Ma wszystkie służby, prokuraturę pod butem, z wyjątkiem niektórych sędziów. I tutaj takie pytanie, gdzie są te tłumy byłych polityków obecnej opozycji, no gdzie są ci wszyscy w więzieniach, co tak bucznie zapowiadali? Tutaj nie ma praktycznie ani jednego. Jedynie co PiS osiągnął, to drastyczna bezkarność dla swoich. Od Kaczyńskiego przez Obajtka, poprzez księdza sypiającego z nieletnią. To PiS załatwił, no, można powiedzieć, wzorowo.
Rzeczypospolitej Polskiej. Panie prezydencie, przekazuję głos. Rzeczypospolitej Polskiej. Panie prezydencie, przekazuję głos.
Gdzie nie z tymi ręcoma?
No i tak już praktycznie na koniec kilka słów o facecie o ksywie prezydent. Gość ten głosi hasła, znaczy gość ten opowiada publicznie, że Adam Bodnar głosi hasła, które w jego przekonaniu są antypaństwowe. Jak powiedział Duda, mam wątpliwości co do rzeczywistych kwalifikacji Adama Bodnara do tego, by pełnić funkcję Rzecznika Praw Obywatelskich. Dodał, że zmiana na stanowisku Rzecznika Praw Obywatelskich w Polsce jest sprawą pilną, a niektóre hasła wygłaszane przez Bodnara są po prostu antypolskie z punktu widzenia polskiego antypaństwowe. Ja wam powiem, że gdy to usłyszałem, no i po tym całym oskarżeniu Bodnara o antypolskość, tutaj muszę przyznać, że w pełni się zgadzam z określeniem Żulczyka na temat stanu umysła Dudy zwanego prezydentem. W sumie z jednej strony to jest dość zabawne, że Duda wyraża wątpliwości co do kwalifikacji Adama Bodnara na stanowisku Rzecznika Praw Obywatelskich. I tutaj profesor Bodnar może powiedzieć do Dudy nawzajem, choć w drugą stronę wątpliwości już generalnie nie ma żadnych. I tak parę słów może do tego, no nazwijmy go umownie prezydenta. Po pierwsze, nie Bodnar, tylko profesor Bodnar, a po drugie, kim ty, człowieku, jesteś, żeby tak się wypowiadać?
Profesorowi Bodnarowi do pięt nie dorastasz, bo Bodnarowi ufa 60% Polaków, a tobie, panie prezydencie, tylko 40% i to chyba o czymś świadczy. Także czasami, panie Duda, dobrze wziąć przykład z żony i po prostu milczeć. No i tym akcentem zakończę ten filmik. Wiem, że taki mały miszmasz, ale mam nadzieję, że was zaciekawi. A ja wam już bardzo dziękuję, pozdrawiam i do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć!
Jak pan się czuje, panie prezydencie, kiedy od czasu do czasu w różnych miejscach słyszy pan w tle okrzyki konstytucja, konstytucja i okrzyk będziesz siedział?
Mam ochotę wyjść i powiedzieć i krzyczeć konstytucja, konstytucja. Dlatego, że dokładnie przestrzegam konstytucji i oczekuję tego, że inni też będą jej przestrzegali. A niestety sądy dzisiaj jej nie przestrzegają i to jest tragedia Polski.
Nie śni się panu po nocy Trybunał Stanu? Opozycja chce pana tam postawić.
Panie redaktorze, absolutnie mi się nie śni, bo ja realizuję prawdziwe polskie interesy.
I śpi pan spokojnie.
Śpię spokojnie, absolutnie spokojnie, jak dziecko.
Pani profesor Staniszkis, która pana popierała, mówi, że no jednak pan narusza konstytucję i niszczy pan państwo.
Bardzo szanuję panią profesor. Ma prawo do swojego zdania.